Twój pies cię kocha, podąża za tobą i dzieli z tobą każdą chwilę życia. Ale skąd wiesz, czy naprawdę jesteś jego ulubionym człowiekiem? W tym filmie odkryjemy dziewiętnaście niepodważalnych znaków, że zajmujesz pierwsze miejsce w sercu twojego psa. Znaków, które sprawią, że spojrzysz na niego w zupełnie nowym świetle. I koniecznie zwróć uwagę na znak numer piętnaście. Jest tak subtelny, że większość ludzi całkowicie go przegapia. Wyobraź sobie nagły huk w kuchni, trzask drzwi czy ciężarówka dudniąca na zewnątrz, a on, zanim poszuka innego miejsca, biegnie prosto do ciebie. To nie tylko strach, to szukanie bezpieczeństwa u człowieka, któremu ufa bezgranicznie. Przytula się do twojej nogi, trąca głową twoje dłonie albo zwija się u twoich stóp, mówiąc cicho, z tobą jestem bezpieczny. To zachowanie pokazuje, że nie widzi cię tylko jako części domostwa. Jesteś jego kotwicą w każdej burzy, spokojem w każdym chaosie. Czy zauważyłeś, jak on wydaje się czuć dokładnie to, co ty, prawie jak lustro? Kiedy wracasz do domu wyczerpany, cicho kładzie się obok ciebie. Kiedy jesteś podekscytowany, skacze z zaraźliwą energią. To nie jest przypadkowe. On odczytuje subtelne wyrazy twarzy, małe zmiany w postawie, a nawet sygnały chemiczne, które wydzielasz, gdy zmienia się twój nastrój. Synchronizując się z tobą, cicho pokazuje: twój świat to mój świat i podzielę się z tobą każdym uczuciem. W świecie psa dzielenie się czymś wartościowym jest rzadkością, więc kiedy przynosi ci swoją ulubioną zabawkę, zużytą piłkę, a nawet przypadkowy patyk z zewnątrz, to coś więcej niż tylko ofiarowanie przedmiotu. To dawanie zaufania i uczucia. Kładzie ją u twoich stóp lub trąca nią twoją dłoń, zapraszając cię do serca swojego życia. To cicha deklaracja miłości, pokazująca, że zajmujesz miejsce, którego żadna zabawka nie zastąpi. Są chwile, kiedy nie prosi o głaskanie, smakołyki czy zabawy, po prostu chce być blisko ciebie. Może leży w przejściu, gdy pracujesz, albo cicho odpoczywa obok ciebie, gdy czytasz. Wybór pozostania blisko nie jest przypadkowy. Chodzi o połączenie i komfort bez słów. Pozostając blisko, cicho komunikuje: bycie z tobą nawet w ciszy wystarczy. Nawet w pokoju pełnym dźwięków, śmiechu, muzyki czy hałasu w tle, natychmiast nastawia się na twój głos. Zawołaj go po imieniu, a on od razu zareaguje. Zaśmiejesz się, a on podnosi wzrok na ciebie.
To nie tylko posłuszeństwo, to selektywne skupienie zrodzone z zaufania i miłości. Twój głos prowadzi go, uspokaja i sygnalizuje, że wszystko jest w porządku. Dla niego słuchanie ciebie to nie nawyk, to instynkt wykuty przez więź, którą dzielicie. Zanim zrobi nowy krok, podejdzie do innego psa, zbada nową przestrzeń, czy spotka obcego, spogląda na ciebie. To szybkie spojrzenie nie jest przypadkowe. To ciche pytanie, czy to w porządku? Psy, które sprawdzają z tobą w niepewnych momentach, pokazują, że jesteś ich przewodnikiem, obrońcą i najbardziej zaufanym towarzyszem. Twój osąd liczy się dla niego bardziej niż cokolwiek innego na świecie. Miejsca, które wybiera do spania, ujawniają głębię jego zaufania. Czy to zwijanie się obok twojego łóżka, opieranie się o twoje nogi na kanapie, czy nawet trącanie twojej poduszki, to instynktowne. W naturze psy śpią blisko tych, którym ufają swoim życiem. Wybór spania blisko ciebie pokazuje, że jesteś jego najbezpieczniejszym miejscem, biciem serca, na które liczy, by poczuć spokój i komfort. Nieważne, czy nie było cię pięć minut, czy pięć godzin, radość, gdy wracasz, jest wybuchowa. Machanie ogonem, kręcenie się w kółko, radosne szczeknięcia, a nawet małe podskoki z ekscytacji – wszystko to komunikuje czystą miłość i ulgę. To powitanie jest zarezerwowane dla tego, kogo kocha najbardziej, pokazując, że twoja obecność sprawia, że jego świat jest kompletny. Kiedy staje przed wyborami, zabawki, smakołyki, czy inni ludzie go wołający, konsekwentnie przychodzi do ciebie. Ta preferencja nie jest przypadkowa. To potężna deklaracja, gdzie naprawdę leży jego serce. W świecie psa wybieranie ciebie zamiast natychmiastowych nagród jest rzadkie, cenne i jest znakiem, że jesteś centrum jego wszechświata. Nawet w środku głębokiej, spokojnej drzemki lekko uniesie głowę, otworzy jedno ostrożne oko lub cicho podejdzie, by tylko sprawdzić, gdzie jesteś. Nie chodzi o prośbę o spacery, smakołyki czy zabawę. Chodzi o upewnienie się, że jego najważniejsza osoba jest bezpieczna i cała. Ta instynktowna czujność świadczy o niezachwianym oddaniu, cichej obietnicy, że zawsze jest świadomy twojej obecności, nawet gdy świat jest spokojny. Każdy drobny ruch, każde delikatne spojrzenie to jego sposób na ciche powiedzenie: jesteś dla mnie najważniejszy. To subtelna, rozgrzewająca serce forma opiekuńczości, która przez większość pozostaje niezauważona, ale dla tych, którzy ją rozpoznają, jest głębokim znakiem zaufania i miłości.
Ochrona nie zawsze jest głośna czy oczywista. Czasem to mały, celowy gest, lekkie wyprzedzenie, gdy zbliża się obcy, opieranie się o twoją nogę, by zapewnić poczucie bezpieczeństwa lub utrzymywanie skupionej uwagi na nieznanych ludziach lub obiektach w pobliżu. Te ciche, prawie niewidoczne działania są jego sposobem komunikowania troski i lojalności i są zarezerwowane tylko dla osoby, która znaczy dla niego najwięcej. Nie chodzi o agresję, chodzi o zapewnienie twojego bezpieczeństwa i pokazanie, że wybrał cię jako swój priorytet. Każdy subtelny ruch przekazuje wiadomość głośniejszą niż słowa kiedykolwiek mogłyby: jestem tutaj i zawsze będę cię chronił. Kiedy staje przed nową ścieżką, wchodzi do dziwnego pokoju lub napotyka niezwykłe zapachy, nie rzuca się po prostu do przodu. Zamiast tego zatrzymuje się, kieruje wzrok na ciebie i czeka na twój sygnał. To nie tylko ciekawość, to ciche pytanie, czy bezpieczne jest, jeśli pójdę? Robiąc to, pokłada w tobie pełne zaufanie, uznając, że twoje wskazówki są ważniejsze niż jego instynkty. Każdy wahający się krok, każde ostrożne spojrzenie to wyraz więzi zbudowanej na zaufaniu i szacunku. Mówi ci bez słów, że twoja aprobata kształtuje jego świat i że twoja obecność jest dla niego najważniejsza. Kiedy pojawia się niepewność lub strach, dźwięk nieznanego hałasu, cień przechodzący po ścianie czy zbliżający się obcy, nie cofa się ani nie chowa. Zamiast tego delikatnie przyciska swoje ciało do twojego, pozwalając, by twój spokój i obecność go uziemiały. To przytulenie nie polega na zajmowaniu miejsca. Chodzi o czerpanie z twojego pocieszenia i poczucie bezpieczeństwa. To wrażliwość, którą psy rzadko dzielą, ujawniając głębię swojej więzi z tobą. Za każdym razem, gdy to robi, cicho wyraża zaufanie i zależność, mówiąc ci, że twoja obecność zamienia nieznane w coś możliwego do opanowania i pocieszającego. Niektóre z najbardziej znaczących więzi nie rodzą się w zabawnym chaosie czy wielkich gestach, lecz w ciszy, spokoju i wspólnym milczeniu. Ciche siedzenie obok ciebie, gdy czytasz, delikatne opieranie głowy na twoich kolanach, gdy oglądasz telewizję, czy po prostu leżenie w pobliżu podczas drzemki. Te chwile niosą ze sobą ciężar emocji, którego niewielu zauważa. Odzwierciedlają one najczystszą formę miłości, głębokie, bezsłowne zaufanie, że wybiera spędzanie tego spokojnego czasu z tobą.
To subtelne przypomnienie, że dla niego bycie blisko ciebie wystarczy, że połączenie nie zawsze potrzebuje słów, zabawy czy uwagi, to po prostu obecność, towarzystwo i niewypowiedziana więź, która ma największe znaczenie. Czy to moment ekscytacji, nagłego strachu, czy nowej i nieznanej sytuacji, jego pierwszy instynkt to znalezienie ciebie. Głośny hałas na zewnątrz może sprawić, że pobiegnie prosto do ciebie. Nowa zabawka może sprawić, że popędzi, by ci ją pokazać, a w chwilach niepewności patrzy w twoje oczy, czekając na sygnał. To coś więcej niż nawyk, to głęboko zakorzenione zaufanie, że jesteś centrum jego świata. Wie, że twoja obecność przynosi wskazówki, komfort i pocieszenie. Nie jesteś tylko częścią otoczenia, jesteś kotwicą w każdej sytuacji. Kiedy wybiera ciebie jako pierwszego, pokazuje, że w jego życiu nikt inny nie może zastąpić twojej roli. Twoja aprobata i uwaga kształtują jego reakcje, jego decyzje, a nawet jego radość. Psy może nie rozumieją kalendarzy ani zegarów, ale pamiętają twoje codzienne rutyny, nawyki, a nawet nastroje o określonych porach. Kiedy rano sięgasz po buty, on już przewiduje spacer. Kiedy siadasz z filiżanką kawy, on może zwinąć się w pobliżu, wiedząc, że to spokojna chwila, którą może z tobą dzielić. Ta uważna obserwacja pokazuje więź znacznie wykraczającą poza zwykłe towarzystwo. Pamięta wzorce, przewiduje twoje działania i dostosowuje swoje zachowanie, by być blisko i obecnym, gdy najbardziej go potrzebujesz. To subtelny, ale głęboki sposób na powiedzenie: zauważam cię, rozumiem cię i chcę być częścią twojego życia na każdym kroku. Nawet jeśli raz na niego nakrzyczysz, przypadkowo nadepniesz mu na łapę albo nie poświęcisz uwagi, gdy jej szuka, on nie chowa urazy. Zamiast tego wraca do ciebie z niezachwianą lojalnością i miłością, gotowy dzielić każdą chwilę na nowo. Psy, które wybrały swojego człowieka, instynktownie rozumieją przebaczenie. Wiedzą, że więź jest większa niż pojedynczy błąd. Ta zdolność do resetowania, do zawsze stawiania cię w centrum ich zaufania, pokazuje głęboką inteligencję emocjonalną i głębokie połączenie. On nie tylko wybacza, nieustannie wybiera ciebie raz za razem, udowadniając, że jego lojalność jest bezgraniczna. Wreszcie, ostateczny znak bycia wybranym to sposób, w jaki kocha cię we wszystkim, co robi. Od podążania za twoimi krokami po domu, po zwijanie się obok ciebie, po przychylanie głowy z ciekawością, gdy mówisz, każde działanie jest nasycone troską, uwagą i oddaniem.
Nie chodzi o komendy, smakołyki czy trening. Chodzi o połączenie, które wykracza poza słowa. Kiedy twój pies konsekwentnie wybiera ciebie, szuka twojej obecności, odzwierciedla twoje nastroje i dzieli każdą cichą lub radosną chwilę, mówi jedno jasno: jesteś moim światem, moim sercem i moim bezpiecznym miejscem. To rodzaj miłości, która definiuje nierozerwalną więź między psem a osobą, którą naprawdę wybrał. Bycie ulubieńcem twojego psa nie polega na jednym wielkim geście. To w codziennych chwilach, drobnych działaniach i cichym zaufaniu, które w tobie pokłada. Rozpoznaj te dziewiętnaście znaków, a zrozumiesz głębię więzi, którą dzielicie, więzi bezcennej, nierozerwalnej i pełnej miłości.